Uszanowanie. Sobota dzisiaj tradycyjnie coś dłubiemy, no.
Ja tu już tydzień czasu siedzę.
No. I coś tam wydłubał.
A brud za paznokci, o.
Nie ma jeszcze roboty w polu. Tradycyjnie w sobotę coś tam trzeba nakręcić. No to dłubię to kurwa tego klamota jeszcze. No żeby trochę co. Ja się trochę dzisiaj nie chcę robić w sumie.
A to ja pił?
Pozdrawiam pana, z którym wczorajśmy piwo pili. Oraz jego syna. Jak dobrze pamiętam, <laughs> to Dawid się nazywa. Także pozdrawiam was, pany. <laughs> Kurwa. No, do południa żem spał dzisiaj. <laughs> Ale my coś trzeba iść złapać, coś podłubać chociaż, nie ta sobota będzie trochę...
Dzisiaj to ciebie trzeba ciągnąć za nogi.
<laughs> Co tam pan kręcisz? Idę zobaczę. Ja się wziąłem za ten styrodur, może poprzyklejam. O, ile puszek wypite. To ty tak robisz? <laughs> Kurwa, no i byliśmy i nie kupiliśmy tego znów.
To będzie dzisiaj zrobione.
Kurka nawodna. Tam trzeba będzie zrobić, kurwa, jakoś przerobić. Na piankę się wklei. I tu trzeba jakoś, panie, kurwa, będzie. Jak już to się porobi,
Już dzisiaj to zamknę.
to się zaklei pianko to, kurwa, bo czymś... Nie, ale pianko nie bardzo, bo to będzie chujnia trochę. Jakoś się to zrobi.
Się wstawi ten styrodur, tam później.
No. I się podpiankuje. Kurde. Aby kupić pistolet, kurwa, taki do pianki, nie? Tam ta cieniutkie ma końcóweczkę, to sam masz... <laughs> Tak.
Pan chcesz kogoś zastrzelić?
Nie, ty, ja dzisiaj nabijałem do pianki powietrza sprężarką, wiesz? Nie było... Spierdoliło ten powietrze, nie było jak gdzieś nie wiem co za pianka. Myślę, nie ma powietrza, pianka jest, a ja sprężarkę. Psss, tam przydusiłem, nabiło.
Żeśmy pewnie sprężarkę zaspiankował w środku.
Gdzie panie? <laughs> Dobrze będzie.
Dobra, idę po kable.
Dobra, panie, idź pan. Także taki dzisiaj odcinek będzie, kurwa, na kacu. <laughs> Kurwa. Dobra, dawaj. Dawaj pan tutaj, tnij pan, kurwa. O, to ranek, ja mówię 12, koguty dopiero pieją. Nie tam polącam ten dach. Już może się, kurde, myślałem pomalować jeszcze dzisiaj, kurde, tą blachę na górę, ale żeby to zamknął całkiem. Kurwa, zaraz palce poprzycinam. Żeby to całkiem zamknął. I by było zrobione ten dach już, kurwa. Tak jeździć, kurwa, z tym dachem takim. Ej, tam już mnie to zaczyna do powoli denerwować. Że o, pyk, przycięte. I se robimy, dłubiemy sobie, proszę państwa.
Ale wam powiem, jak to będzie zrobione. No tak, kukuryku. Wstań, dziewczyna. <laughs> Czekaj pan. Jak to działają te halogeny? Patrz na pan. Tutaj. O. Tu trzeba jeszcze dać dwa włączniki, tak żeby dziurę zakryć. Oj. To chyba działa. Powinno już. I czego to się nie świeci? Już tam krzycha boląca musi. A to świeci? No z tyłu świeci, a z przodu nie świeci. Ty panie! Czego to się nie świeci z przodu?
A, za chwilę.
Ja tu już zachwalam, kurwa, że to dobrze zrobione.
Weź tam, czekaj. Zaraz się będzie świecić.
No kurde. Z tyłu się świeci, panie.
Projekt realizacji pracy jest w trakcie.
Dobra, no to wyłączę prąd. <laughs> Czekaj, to tu...
Dobra, czekaj za 5, 4, 3, 2, 1.
Pokaż, jak to działa. To się na zielono ładnie świeci. Ten od środka to te środkowe się powinny świecić. Jeszcze trzeba ich ustawić równo. A ten to ten drugi. Czyli, tak jak mówiłem, zrobiono na dwa razy. Weź tam o kurwa. Weź tam popsztyka, jak to się świeci. No. No. Czekaj pan teraz z tyłu. O, jako tako. Po japońsku. Luks. Zrobiono tak, żeby się świeciło od razu, żeby nie po włączeniu świateł, tylko... Czekaj pan, dobra.
Po włączeniu kluczyka.
No dobra, luks. Że tak to. Co?
Nie, podświetlenie kabiny zrobi z jednej strony.
Pszenica droga po 900 zł, nawet i po 920. Jeszcze tyle zostało. O. Co tutaj widać? No to już Zasiek czeka na żniwa. Dobra. Dłobię <laughs> teraz tutaj.
W boki się tak później tymi nie pianko, tylko silikonem. Wow. I kabiny nie będzie.
Tu się jeszcze da podwójny styropian. No i styrodur ten, nie? Na górę się pierdolnie płyty. I sobie <laughs> gadamy sobie, kurwa, jakby tak <laughs> zamalować farbą to sprayem, ale to w reakcję wchodzi pewnie.
Styropian, tak, to nie wiadomo.
Panie, to się kurwa pierdolnie, kurwa siatkę. Klijem się zaklei.
Ej, to taką tu wiesz, jak na choince, nie?
<laughs> Klejem się zaklei. Mozaikę się pierdolnie, będzie dobrze będzie. Zakółkuje się jeszcze. <laughs> Pojadę do sklepu, panie, trzeba kołki. Do drewna czy do betonu?
Do traktora.
Do żelaza, kurwa.
Ja co, do żelaza czy nie ma?
No nie, no gdzież co, kurwa. Samowiertki, panie te, kurwa. Dobra. Co on tam, kurwa, wisza mnie jakieś choinkę?
Przecież nie robisz jaj.
Co? Co pan tam dłubiesz?
Nie, jakieś przykleje trzeba w środku to zrobić, nie?
No trzeba zrobić, no ale kurwa, gdzieś tu ono tym, tutaj przykleić. Albo tu, kurwa, patrz pan, kurwa, jest takie coś. Ma to... Tam gwint w środku jest, nie?
No jest.
Panie, tu jakieś blaszki przykręcić. To blaszkę do tego i tu by było. Ale będzie dzwonić, kurwa, będą uszy puchły.
A mam tutaj taśmę dwustronną, jest mocno. Będzie trzymać jak wesz kożucha.
No to przyklej taśmą.
Spodem.
Albo w koło tak napierdolić, układ scalony dać, będzie tak się wchodziło w koło to światełko, kurwa. Bo ja w polu powiedzą, kurwa, UFO chyba jakieś. <laughs> Znaczy to by trzeba z zewnątrz dać, żeby to było widać. Dobra. Ja pierdzielę głupoty. Natomiast dłubać tu o coś. 39. Nie mylić z E39, tylko 39. No pyk. Hops. Może to było 39,5? Nie, 39. Także <laughs> kurwa, większość filmów na kanale to kurwa z tym traktorem, kurwa, no. To zrobisz pan. Będzie zdrowie. Będziemy kręcić. Jakieś może nabytki by nowe porobił, pozmieniał, coś pokupił. Nie, nie zmieniał, znaczy nowe nabytki jakie by pokupił. Ostatnio byliśmy za felgami z Neptuna, znaczy felgi, całe koła. To się okazało. Nie wiem. Mówię o tych kołach z Neptuna, co były do kupienia, ale okazało się, że jedna felga jest inna od drugiej, nie? Różne felgi są.
Innemu odsadzenie, no.
No, nie wiem czemu tak jest. Czy to tak fabrycznie było zrobione, czy ktoś, kurde, felgę drugą sobie gdzieś dokupił, była inna, nie do pary, czy co, cholera wie, ale chuj, nie.
Może być tak oryginalnie, bo jedno jest to napęd, nie?
Może być, no, bo to napędza kombajn to, no. No i ciul, a tak, zaraz by to były koła z Neptuna, bo dobre opony były, jedna była, kurwa, oczywiście. Jedna opona miała tutaj w koło, miała tak posieknięte jednej i drugiej strony. No to znaczy to zaraz, o, coś jak ta. No. Tak jak ta. Dobra, jedno mam, jeszcze takie dwa. Gdzie to pierdolne? <laughs> Tutaj.
No coś to pianko. Idę, kurwa, zaraz dopompuję powietrza. Ale będzie kurwa pianka. Uważać mnie tam. Patrzcie. Nic. Zero reakcji. Ale wam pokażę, jak zrobić z pianki niskoprężnej wysokoprężną. <laughs> Kurwa. Dobra, dawaj tutaj. Hops. Kurwa, tam trzeba wdusić, tu trzeba wdusić i pompować. No tak pierdolnie zaraz, kurwa. I mi po oczach. Widziałeś pan, patrzcie. Kurwa, fachowiec. Jajko się nie zrobi. Kurwa. Fachowa robota. Kurwa. Nie wiem, czy to tak nabija. Kiedykolwiek takie coś. Kurwa, zaraz się szmata będzie kleić. Dobra, idzie. Jedziemy, bo póki nie spierdoliło, ale kurwa teraz się twarda zrobiła. Jaja. No. To fachowiec, to fachowiec. Kurwa. No, tylko u Ignasia, mechanika, kurwa, nabijanie pianek, kurwa, jakichś tam innych jeszcze specyfików, kurwa. Andrzeju! Widziałeś pan? Patrz pan, słuchaj pan. Widziałeś, kurwa. Otwieram zakład napełniania pianek. Kurwa. Dobra, dłubiem. Klin to, kurwa, pieroństwo. Co to za pianka, że ona, kurde, cała się nie wypsikała, kurwa, za braku powietrza. No kurwa. Dlatego pewnie, że nisko prężna. <laughs> Przyszedł facet do restauracji i pyta się kelnera, że mu hasło do Wi-Fi podał. No facet, kelner mówi, najpierw trzeba coś zamówić. No to on mówi, no to poproszę Pepsi. 10 zł. Kurwa drogo. Przychodzi, wypił tę kolę. Mówi, kelner, no podasz to hasło? Najpierw trzeba coś zamówić. Mówi, kurwa, to może to mówi, może to jemu chodziło, żeby coś zjeść. No to mówi, co tam na drugie? A to tam mówi, jakiś tam kotlet mielony z czymś tam, buraczkami z ziemniakiem. Wziął, zjadł. No, już myślę, chuj tam. Walić to Wi-Fi, idę, ale się chociaż go zapytam, jakie to hasło było, niech mi poda, nie? Zapłacił za to ten obiad i mówi, panie kelner, jakie to hasło jest? Najpierw trzeba coś zamówić, pisane mi z małych liter, mówi. <laughs> No, tak gdzieś tam słyszałem takie coś. Będzie? Dobra, panie, czekaj pan. Jak już tam pan jesteś?
Bo ja mam lęk wysokości, się boję do traktora włazić. Weź pan przymierz to. Jak ma być? Tutaj. Tam to pierwsze ma być tak jak jest. A ja będę zaraz masło smarował.
Za długie!
<laughs> Dobra, dawaj pan noża. Luks? Dobra, czekaj. Czekaj, czekaj. Czekaj. Zobacz te dwa, czekaj. Któreś ma być, nie wiem, krótsze chyba w środku czy z tyłu, nie wiem. To jeszcze nie było dopasowywane. Przyjmij tam, jak to będzie pasować. To pewnie do tyłu ma iść. Dobra, już widzę.
Więc nic. Nie, to miało być tu, który jest dłuższy?
1 centymetr krótsze jest. Jeśli fachowiec jak to spawał, to gdzieś kurwa piwa wypił za dużo pewno. A jak to panie, jak to będzie to pasować? Czy samemu trzeba? To przydłużo, tak?
Dobrze będzie.
Kurwa, co to za krótko wymierzone? Może tamto miało być do przodu?
Który? Coś ty szalał.
A patrz jaka dziura, kurwa. Ja tak wyszło krzywo. Musi miarka ruska jakaś.
To będzie bez tego, bez piany.
No jak będzie? Czekaj, dobra, czekaj pan. Wyciągaj. Zobaczę, czy ta pianka będzie teraz coś działać, kurwa, po tej moich, kurwa, naprawach fuszerkowych. Dawaj pan, kurwa, będę psiukał. To będziesz tam kleił. A może trzeba jednak było tego, panie, co?
Co? Nic nie.
Podebrać.
Nie.
Czekaj, to ma być tak jak jest, no. Dawaj pan, kurwa, tutaj pianeczkę. A trzeba będzie znowu lecieć, kurwa, na ten. Na pompowanie, kurwa, powietrza. Może za mało barów nawalił. Tak, jak Bolkackiego.
Tyle? A tyle powietrza w tym?
Masz pan. Tylko chyba szło. Mało powietrza. Znaczy jest powietrze, ale za mało trzeba było dobijać. Ja się bałem, że to pierdyknie weźmie. Żeby to kurwa przykleić. <laughs> O, sprawdzimy jak się klij trzyma. Uj, <clears throat> Dawaj następne. Będzie miodkiem smarowały.
To kło.
No, mogłem trochę dłużej przytrzymać tam. Ja sobie myślę, kurde, gdzie pierdyknie.
Kurwa, taki ten leci, panie. Płyn taki, kurwa, bardziej. To będzie zaraz łupstemplować. No, lipa. Zaraz mnie tu kapnie. Chyba kurem się zaraz dzioby pozaklijają. Masz tam jeszcze jedno? Nie pasuje?
Pasuje, pasuje.
Dobra. Już dziury zakryte. <clears throat> Masz? Są podparte, zaparte, czekaj pan. Co pan tam szukasz? A tu masz przecież nóż, patrz. Sam go tu pewnie wziąłeś. To się wytnie. <clears throat> Patrz na pany, kurwa, jak tu polącane. Dobrze będzie. Jo. Hawarinka. <laughs> Czy kamera zaczepiła? Nie wiem, czy ona będzie tu, czy tu ją dać na jakimś wysięgniku. Weź pan włącz tą kamerę. Sztryk. No. <laughs> Ciekawe, jakie to ma funkcję ta kamera. Ty, to nie włącza się, czy włącza?
Co? Nie, to jest światło z tu włączone.
A. Patrz, jak włączy światło.
Jakie zakłócenia powstają?
No, czemu tak?
Kto to wie? Tam też już świeci światło, patrz. Patrz, jak fachowo zrobione.
Patrz to, panie, kurwa. Ty, o, hops. Ty, to na dwa jest, tak?
No.
Dobrze będzie, panie.
W nocy będzie jasno jak...
Tam jakieś kolesie przyjechały konia kupić. Nie wiem, czy kupią, czy tylko poglądają. Idź pan tam się pokaż na tej kamerze. <laughs>
Nie daj tam co jest napisane?
A w drugą stronę widać.
Drugą?
No. No ale dobrze jest, bo...
Czekaj, zaraz będzie dobrze.
To on tam, kurde, ten gościu kręci tam.
Pyk. Tam trzeba jeszcze kliknąć drugi przycisk.
Aha, no no.
No. Bodajże.
A weź teraz idź z jednej strony w drugą.
Dobra. Patrz, tej idę, tamtą.
No dobrze widać.
Teraz zobacz litery, dobrze?
Niżej. <laughs> Tak samo, ale tak ma być pewno.
Odwrotnie?
No.
No jakieś zakłócenia panie się robią. Patrz, ta kamera tak teraz tak... Może blisko plusa jeszcze coś.
No to na razie podłączone tak.
Ty, tylko baby będzie można tu oglądać teraz.
No nie.
Kurwa, będzie pół rana teraz, widzę.
To spray odwrotnie z tym ten napis?
No.
Czekaj się. Teraz patrz.
No. No ale teraz będzie, w drugą stronę będzie szedł, jak będziesz szedł.
Tak? Grubo idę?
Dobrze, no.
Dobrze idę?
No. Pokaż ten panie ten napis. Teraz dobrze.
Widziałeś?
Ale coś będzie cofało tak teraz. Tylko coś to... Żeś źle odkręcił trochę.
No dobrze, napisy i dobrze chodzę, nie?
No. Weź się tak, żeby na zaczep było widać. Aha. Tylko jak dasz do tyłu, weź daj do tyłu, żeby tył widać było. Do tyłu bramę, żeby było widać. To będzie odwrotnie, panie. No. <laughs> Nogami widać, kurwa. No tak.
Tak, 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 dobrze.
No.
Idę.
Może tak to na razie. Działa ta nagrywarka?
Pewnie, że działa.
Miga, łypie. Dobra. O. Jeszcze jedna strona polącana tutaj. No. Patrz na pan ją. Hops. Tak powinno być oryginalnie. To jeszcze takie idą zabudowy.
Się zakręci.
Dobra pan, zamyka mnie pan. Palim tę furmaneczkę. I zajeżdżamy do... Hops! O, kamień. Bateryjka mnie pada. Ale może jeszcze cofnę. Także miłego oglądania. Ty tam nic nie ma z tyłu?
Nie ma, dawaj, co pozabierałem.
Miłego oglądania życzę. Miłej soboty pani. A ja tu tak na wyczucie sobie, panie. Hop. Dobra.